Ja mam na imię Oliwia.
Mam na imię Julia.
Jestem Martyna.
Nazywam się Ania.
Mam na imię Natalia.
Marek Chodowski, jestem wychowawcą obecnej klasy społeczno-prawniczej.
Tak na początek, do Pana pytanie. Dla jakich uczniów skierowany jest profil humanistyczny?
Przede wszystkim nie powinni iść ludzie, którzy nie lubią matematyki, którzy uciekają od matematyki, a to dlatego, że to nie jest najważniejsze kryterium w tej klasie. Powinni być ludzie, którzy są ciekawi świata, którzy chcieliby łączyć swoją przyszłość z działaniami w sferze życia społecznego, politycznego.
Ludzie renesansu prawdziwi.
Prawdziwi ludzie.
No to teraz do Was parę pytań, tak z ciekawości. Dlaczego wybraliście akurat, nie wiem, ten profil? Nie wiem, może interesujecie się filologią, a może chcecie zostać prawnikami? No tak jak pan Chodowski mówił, jakieś może szersze horyzonty chcecie odkryć swoje.
No to u mnie to prawo było gdzieś zawsze ukorzenione we mnie. Zawsze byłam ciekawa różnych kodeksów, także zamiłowanie było ogólnie w mojej rodzinie. I jakoś tak zawsze te przedmioty humanistyczne mnie pociągały, zawsze wiedziałam, że będę robić coś w tym kierunku, no i tak też się chcę kiedyś realizować.
Myślę, że też prawo. Myślę, że większość osób, które tutaj idzie, jednak wybiera to prawo. Jest chyba najbardziej ten profil z tego znany. Od zawsze interesowałam się tym prawem, no i dlatego też wybrałam ten profil.
Jakie przedmioty rozszerzacie? Jak wygląda ich nauka?
A więc rozszerzamy język polski, język angielski oraz wiedzę o społeczeństwie. Ich nauka jest bardzo pasjonująca, codziennie rozwijamy swoje umiejętności i szkolimy się, aby być jak najlepszym.
Tak, zdecydowanie dzięki językowi polskiemu poszerzamy swoje horyzonty, tak samo dzięki językowi angielskiemu przełamujemy właśnie bariery językowe i dzięki temu w przyszłości też możemy bardzo łatwo porozumieć się z zagranicą.
No to na pewno kształcimy się pod względem społeczeństwa, czyli poznajemy społeczeństwo, w którym żyjemy. Dzięki rozszerzonym językom przełamujemy bariery językowe. No i na pewno kształcimy nasze umiejętności miękkie.
A tak teraz, czy to był z perspektywy tego całego czasu, który spędziliście w tej klasie, czy to był dobry wybór?
Myślę, że najlepszy.
Też tak sądzę.
No, ja w sumie zastanawiałam się, czy pójść do jakiejś innej klasy, ale szczerze, po tym całym czasie uważam, że to był jeden z moich najlepszych wyborów życiowych.